Siema, siema widzowie, dawno nie było odcinków, ale ja wracam. Nie wiem, czy myśleliście, że odeszłem, ale miałam bardzo długą przerwę. Dzisiaj gramy od razu w Brainroty. Grałem w tą grę przed nagrywkami, tak sobie chwilę popykałem, bo naprawdę ona wciąga. No zrobiłem, zaraz wam powiem, ile rebirthów. Mamy rebirthów ranking 4, no przepraszam, że tak dużo. W ogóle sobie wyszedłem z gierki. O, przepraszam, przepraszam. Wyszedłem z gierki na chwilę, coś tam sprawdzałem i mnie długo nie było. Ogólnie w tej grze chodzi o to, że kupujesz sobie brainroty. Nie możesz sobie upgrade'ować, no one tak przychodzą za to i zarabiają, nie? Tak już długo w tą grę gram. No w sensie grałem no, przed nagrywkami dzisiaj, bo no mówię, no nie ma po co, jak zrobię jakąś słabą grę, wybiorę i zacznę nagrywać, no to nikt tego nie będzie chciał oglądać, nie? A według mnie ta gra jest bardzo dobra. Nie, już rebirthy zrobiłem, o jakby kurde, dawno nie nagrywałem i naprawdę mogę bardzo źle mówić. Jeżeli będę gadał coś na temat, to bardzo, bardzo przepraszam. No tutaj gościu, zanim odkryłem, że w tej grze są rebirthy, to miałam gdzieś podobną bazę, tylko nie miałam chili chili, a no ewidentnie gościu kupywał za robuxy, bo tutaj w ofertach się pojawił chyba parę razy chili chili widziałem. Wow, limited secret brainrot, Toxecola, Tic Tac Saur, Los Tito. O kurde! Lucky Block. To sprawia, że o co tu chodzi z tym? Potrzebne jest 50 więcej sekretów, aby został... Czy tu trzeba jakieś sekrety do tego dać? Nie ogarniam, nie ogarniam. Dobra, idziemy do mojej bazy. Dobra, upgrade'ujmy sobie tego. Tutaj możemy Trippy Trophy upgrade'ować, niech sobie biega. No i bym poczekał tutaj na jakiegoś lepszego Brainrota. Znaczy Brainrota, co ja gadam, jakiego Brainrota. O, Chimpanzini, Chimpanzini, ale jakiegoś go kupię może. Dobra, szybko, szybko, farma, farma. No nie kupię go raczej. Chyba, żebym przyfarmił. Tam idzie jakiś Trulimero. <clears throat> Ty zdążył, na luzie jeszcze. Ten jest lepszy, ten Chimpanzini od tego. Mamy Chimpanziniego. Okej. Dobra, upgrade'ujemy sobie Chimpanziniego.
Nie jesteśmy. Mam pytanie do was. Czy chcielibyście jakąś inną grę na tym kanale, której jeszcze nie było? Ja oczywiście piszcie nazwy gry w komentarzach, ja od razu mogę je przetestować. Nie tylko jakieś takie nienudne, ale no, jeżeli napiszcie, nie wiem, moją ulubioną grą na Roblox jest. No i ten. Możliwe, nie wiem, czy znacie tą grę, Quarantine Zone. Ostatnio sobie ją kupiłem tak dla testu. No i jest fajna, tylko no teraz ja jakby wam to wytłumaczyć, żebyście mnie zrozumieli. Ostatnio były po prostu jakby podwyższyli cenę mojego internetu, w którym byłem, no i zmieniłem sieć, nie? No i okazało się, że ta sieć w ogóle nie działa kompletnie, nie będę mówił jaka, bo no albo będzie sponsory dla tej sieci, albo po prostu mnie mogą zwyzywać inni ludzie, co na przykład działa ta sieć, więc nie chcę tego mówić jaka sieć. No i no mogą być lagi w tym Quarantine Zone, no ale no mogę coś tam pozmieniać, jakieś, nie wiem, w ustawieniach coś porobić, żeby te lagi obniżyć. No więc piszcie, czy chcielibyście tą grę. Ciekawe, bo mnie tak długo na YouTubie nie było, chyba z 2 tygodnie albo 3 tygodnie minęły. I ciekawe, czy zobaczycie zmianę w tych filmach, które są teraz, co nagrywam. Według mnie myślę, że te nowe filmy będą lepsze. O kurna, idzie din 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 dun, din din din, a ja nie mam pieniędzy na niego. Może jakby się udało kogoś... Ej, dobra, czekajcie, zobaczymy, czy ludzie są mili. To i nie, bo nie mam u tego, bo... Centucy? No, mam tego typa. 67 jakiś. 31. Ej, dobra, zrobię to. Może nagram odcinek. Jakiś. No. Ale gdzie są ci? To jest Usual. Dobra. Kolejny ten idzie, dobra, kupił din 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 duna, raczej mi będzie stać. Proszę. Jest, dobra, mamy to, mamy to, mam to, mam to, mam to. Lecimy, lecimy po din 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 duna. Ciekawe, czy ludzie mogą odkupywać, bo jeszcze nawet nie próbowałem. Ani nikt mi nie próbował, więc raczej się nie da. Ale jeżeli graliście w tą grę, możecie mi napisać, bo ja się was pytam. No chyba, że nie chcecie, to nie musicie mi pisać.
Możecie też pisać swoje niki w komentarzach w Roblox i mogę was oczywiście dodać do znajomych. No i nawet na nagrywki mogę was zaprosić, nie? Napiszę tam na prywatnych wiadomościach w Roblox do was, czy chcecie nagrać jakiś odcinek ze mną. No wiem, że nie jestem popularnym youtuberem i pewnie nie napiszecie żadnych ników. No a naprawdę byłoby mi miło, gdybyś zostawił teraz suba, lajka. Mitek właśnie się odrodził. A ja go potrzebuję do rebirfa. On się odrodził. Czy on zepsuł Brainrota? Co on zrobił? Co on zrobił? Co on zrobił? Ty, widzieliście to? On wziął Brainrota do ręki i się zresetował chyba. No chyba, że to trafiliśmy na niemiłego gracza, co będzie nam Brainroty brał, na jakieś fajne Brainroty i usuwał. Tak jak teraz to zrobił. No chyba to usunął, bo albo to jakoś jest jakiś bug. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, bierzemy szympansiniego. Mam kolejnego tutaj szympansa. Potrzebujemy właśnie go Karto Pipama. To on tutaj wziął. Oczywiście was przepraszam za to, jakbym w niektórych momentach na przykład, nie wiem, zakasłał. To naprawdę przepraszam. Albo za jakieś błędy, o Jezus, jak ja mówię dzisiaj. Jakieś błędy nie ortograficzne, jakbym na przykład jakiś głupoty powiedział, nie wiem. Że na przykład ta gra jest bardzo... Nie podam przykładu, bo nie mam pomysłu w głowie w ogóle. Tak dawno nie nagrywałem, że naprawdę nie wiem, co mówić. Upgrade'ujemy tego Udin Din Din Duna. Tego szympansa nie mogę, to upgrade'ujemy tego. Jeżeli znacie się na tej grze, to piszcie, czy opłaca się tak jak teraz, jak to upgrade'uję te brainroty wszystkie jakieś po kolei. I ciekawe, czy jest tutaj tabela jakaś wyników, bo by mnie ciekawiło. W ogóle macie tutaj, teraz mam bardzo dużo brainrotów poodblokowywałam, nawet mityki, nawet Lucky Blocka chyba. Nie wiedziałam, że w tej grze są Lucky Bloki. Tego nawet nie miałem. Tego brainrota nie miałem, on jest wszędzie odblokowany. Patrzcie, złoto i jest on tutaj. Ja nie miałem. Nie, ale to są jakieś... Tu jest chyba Strawberry Elephant, Miaul, to wygląda jak Toilet. To nie wiem, a to jest chyba Smurfcat. Chyba, nie jestem pewien.
Tajemnica. 6, 7. 400. Jezus. No nie mam tak dużo Robuxów, jak widzieliście, teraz mam tysiaka tylko. Dobra, doupgrade'ujmy jakąś rzecz na maksa, tak po kolei będziemy upgrade'owali. Najpierw idziesz ty. No tu nie stać, teraz tu. No i za te pieniądze no nic nie upgrade'ujemy, więc upgrade'ujemy tą bonekę. Boneka Ambalabu. Też po komentarzach, będę ciągle mówił o tych komentarzach, bo naprawdę wiele rzeczy możecie mi powiedzieć, jak ja na przykład, nie wiem, że coś jakieś rzeczy, jak, nie wiem, jakieś rady od was, jak lepiej nagrywać, jeżeli macie, no na pewno, no nie musicie mieć więcej subskrypcji ode mnie, ja jestem chłopie brainrotowany 67 subskrypcji, nie? Albo to jest przeznaczenie, ale to jest przeznaczenie na pewno. Od 3 czy tam 2 tygodni ani jedna subskrypcja mi nie przybyła. Ani jedna. Ja was proszę, zostawcie tego suba i lajka, co jest. Ten gościu to jest brainrotowany. Dobra. Połącz 15 sekretów równa się szczęśliwy blok OG. 15 to jest 50. Tak jak mówiłem, jest to chmurka. Czyli tam to jest chmurka. Ciekawe, czy to się pojawi ten brainrot, co nie wiedziałem. Ten Skibidi Toilet nie wygląda tak. No, w sensie, no dobrze wygląda, fajnie. No ale... O, jakiś strawberry lemon jelly idzie. Mam kolejną legendę, chyba drugą. Drugą legendę. <coughs> Dobra. Upgrade'ujmy sobie. Mityk, ale nie mam pieniędzy. On chyba nie kosztuje zbyt dużo. Ile on kosztuje? Max. Kurde! No dobrze, na luzie, ty. Nie poddaję się, nie poddam się, nie, dopóki nie zdobędę.
Tung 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 sahur 6 6 6 7 or like 7-Eleven Bombombini gusini
Nie uda mi się.
Pakramat
No dobra, biorę to.
Trippy troppy trippa troppa troppa
Glucci Watermelucci. Jak nie wiem, jakbym jakieś nazwy źle wymawiał, to przepraszam. Dobra, gdzie wyszedłem? Dobra, pozbieram hajs. Niego zbieram. No i się nie uda ten żyraf, nawet nie umiem zejść stąd, nie? A miałem Steve'a? Miałem Steve'a, dobra. Tu to się nie udało.
Ballerina,
Dobra.
Tralalero tralala, tralalero tralala. Udin din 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 din, ma din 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 din. Tralalero tralala, tralalero tralala.
Możecie napisać w komentarzach, kiedy wy zaczynacie swoje ferie zimowe. Ja swoje zaczynam już zaraz. Kiedy ja to nagrywam, mam wtorek, 27 stycznia, a moje ferie zaczynają się, kurde, piątek to jest który? Chyba 31 rozumiem się zaczynają ferie. Czekajcie. Ja sobie sprawdzę. Tutaj mam kalendarz. Piątek jest ten ostatni dzień w szkole, 30 stycznia. W ogóle też mam takiego brainrota. Trilili kalika, trilili kaliko. Okej. Zapamiętam sobie, żeby potem pamiętać, bo w innych grach mogę jeszcze się przydać, bo będzie na pewno na tym kanale pełno brainrotowych gier. Bo ja gram w takie gry, które mają powyżej 100 tysięcy grających, to ta gra jest bardzo fajna dla mnie. No jeżeli wam się nie podoba, to napiszcie w komentarzach, to ja mogę jej nie nagrywać. Nie, bo dla mnie się liczy to, żeby wam się podobała gra. I ja proponuję wiele serii. Może być naprawdę wiele serii na moim kanale. Tylko piszcie pomysły, bo seria Minecraft zapomniałam, przepraszam was. Teraz sobie przypomniałam, jak mówię o tych seriach. No, naprawdę was przepraszam. No, zapomniałem o tych seriach. Też ja miałem tą przerwę. Jakby to nic mi się nie stało, jeżeli was to w ogóle obchodzi. Po prostu mi się nie chciało nagrywać, patrząc jakie wyświetlenia mój kanał robi i tak dalej. No ale ja przysiągłem, że dopóki nie ten... Czemu to ja mam go? A pewnie z tego eventu. Że jest radioaktywny. Ja przysięgłem sobie, że dopóki z YouTube'a nie zarobię chociaż złotówki, to nie przestanę nagrywać na YouTube. To byłoby na tyle w tym odcinku. Piszcie w komentarzach, czy chcielibyście dłuższe odcinki. Jeżeli tak, to napiszcie komentarz. Zostaw subika i lajka. No, ja się z wami żegnam. Pa!